Witam, tu Radiologable i zagram sobie kolejny meczyk, tym razem snajperem. Mam nadzieję, że stęskniliście się za, za, za mną. Chociaż w sumie mam nadzieję, że nie, niezbyt tak bardzo, bo mam nadzieję, że nagrywałem i to dosyć często. Przez ten... Znaczy od momentu... Znaczy do teraz, o, w ten sposób. Nie ma tu większego zooma, to smutne. W sumie troszkę. Ale dam radę. Bang. Bang. Shit, nie wiem, czy dobrze strzelam w ogóle. Czy w ogóle trafiam? Może od tego zacznijmy. Fuck, fuck, nienawidzę czołgów, nienawidzę czołgów. Wiecie co, ja się skitram tu do góry. Skitram się tu do góry. Piki, pikiej król. Pikej król. Pan Kukulski król. Z, kurwo. Nie ma takiego kurwa picia. Co ty kurwa mać robisz, co? No dostaję punkt przy zabiciu wroga, no i chuj. Znaczy przy asyście. Kurwa. Mm, zanim on mi się cingnie. O, hehe. No i znowu asystę dostałem? Ale nudno jest ten snajperowanie tutaj. Musiałbym bardziej w heady celować chyba. O, teraz na pewno dostał. O mój Boże. No to moi. Moi, moi, moi. Mój. To chyba nie są moi. Tamten tak popierdala taki sneaky fucker i w sumie nie wiem, czy to jest mój, czy nie. To też jest mój. To też jest mój. Fuck! E, e, derp. Co oni mi zrobili? <laughs> Co mi się stało? Dlaczego ja weszłem w beton? Derp. A, ty skurwysynu.
Nie wiem, czy da się tutaj zabić w ogóle na head, znaczy... Tak na raz. O tych skurwysynów. Wiedziałem. Byłem tego kurwa pewien, nie miałem szans. W ogóle... Ej lol, o co chodzi? Ilu ja ludzi zabiłem? Gdzie to jest pokazane, ilu ludzi zabiłem? Jezu. Dwóch. I jestem pierwszy. No dobra, nie pierwszy, ale... Drugi co najmniej. Nie mam jakiejś pepeszy? Chociaż... Jakieś coś, ten... Dobra, to wbijam do góry znowu, będę kampił. Herb, derp. Eee, what are you doing here? No. Moja miejscówka, bro. Kurwa. Hehe. Zabiłem skurwisyna! Hehe, zabiłem skurwisyna kolejnego. Ach, nie trafiłem. Ech, ach, nach. To jest mój w ogóle? Gdzieś tu się kampi, skurwisyn. Nie wiem, czy on jest mój. <laughs> W sumie to nie wiem, chyba nie. Wiem, że to ziomek idzie otwarto. No to będę w niego kampił, nie? Jeszcze sniperę. I wkurwiam wszystkich dookoła. Gdybym grał na tym online, to by mnie już hejtowali. A ja też szybko strzeliłem. W ogóle co to jest? Co ty tutaj robi w ogóle ty? Panie, nie zapomniałeś się? Kurwa, miałem typa na celowniku, no zabiłbym skurwysyna. Arrrr, arrrr. No, najcie, naj, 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 najprościej jest, kurwa, wsiąść do pociągu, tfu, do czołgu, byle jakiego. Kurwa, bić wszystkich dookoła z najgrubszej, najbardziej, nie, z dwudziesto milimetro, mili, milimetr, kurwa, dwudziesto, kurwa, centymetrowego działa, rak-, wyrzutni, kurwa, rakiet, a nie stać i kampić. No, skurwisyny. Wiedziałem, że przegram ten mecz. Oj chuj, chyba, no, dobra, nie zrobiłem swojego, to nie był mój. Dobra, jebać się. Kurwa, jeszcze mnie... Ja pierdolę. A niech tylko przejmą ten, ten, to nie, nie zdążę. Jest, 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 zrespiłem się, fuck you, fuck you.
Co to było? No zresp mnie jeszcze raz, no zresp, no zresp mnie, no proszę cię. No zresp mnie, no zresp. No szybko, kurwa, szybciej, szybciej. Szybciej, dziwko, szybciej. Dziękuję. Kurwa, giń, kurwa, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Arrrr, arrrr. I już się chuj nie odrodzę. A wiecie, co ja wtedy robię? Robię takie coś, to nie wiem, którym guzikiem, że, a zresztą, zaraz mi to się otworzy tutaj. O, i teraz patrzcie, klikam sobie Chiny. Chyba że zaraz, o, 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 to jednak nie, to jednak nie, to jednak nie. Nie, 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 nie. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. E, derp. E, derp, derp, derp. Dlaczego nie mogę się cofnąć? O, mogę. Ale nie chcę, nie chcę Chin. Gotowe. Nie. Ale nie chcę Chin. Damn. Dobra, teraz to już się pierdolcie. Biorę sobie kałacha i będę popierdalał. Chciałem być, kurwa, nie chciałem być Japońcem. Wolę ten... O ja pierdolę. Z biodra napier... Nie, jak ja ich nie lubię. Trzymam tą kurwa czerwoną gwiazdkę jak Stalin. Gincie, suka. Jeszcze kurwa ten celownik. O, granatnik. Plup. Plup. To śmieszne. Plup. LOL, serio? To nie, to nie, to nie był mój granatnik, na pewno nie. LOL. To ma taką siłę? To jest kurwa wyrzutnia rakiet czy granatnik? Plup. Śmieszne. Śmieszna sprawa w sumie. Gincie, sukwy. A niech mnie zabiją w sumie. Znaczy to zaraz. Chodź tu, chodź tu, nie poddam się bez walki. Chodź tu. Chodź tu, zginiesz, suko, zginiesz. Plup, plup. Aha. Dobra. Eee, nie chcę, nie chcę się respić, nie chcę, nie chcę, nie chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę ten, zmienić sobie drużynę. Kurwa. Nie, nie chcę tego napisać. Yy, no ja chcę sobie zmienić drużynę. Drużynę chcę sobie zmienić. O, zatrzymałem grę. Pewnie P. Kurwa. Chuj wam w dupę. Czemu nie mogę zmienić drużyny? Nie podoba mi się to. Giń. No to mój. <laughs> Hehe. A też robiłem taki mały sabotaż, że na przykład zabijałem swoich i potem ten, byłem takim, takim podstępnym skurwysynem. Ale na przykład to tak jak teraz jestem podstępnym skurwysynem, a przegrywam to chuj, zmienię sobie drużynę, wygram. <laughs> Zresztą na przykład zawsze tak robiłem, że przegrywaliśmy ostatni, te, ostatnia flaga, umierałem, chuj, jestem Chińczykiem. Potem zabijałem tych Amerykańców i wygrywałem cały, cały mecz i byłem, kurwa, nie wiem, pierwszy czy coś.
Znaczy ogólnie moja drużyna wygrywała, więc byłem szczęśliwy. Nieważne, że cały czas grałem Amerykanami i na końcu zmieniłem drużynę. Ogólnie byłem takim skurwysynem typowym, podstępnym. Czy taką, taką, no taką pizdą, taką typową, no. Znaczy nie umiesz grać, to zmienisz drużynę pod koniec meczu i wygrywasz. <laughs> To podstępne i złe. No cóż. Ale po prostu chcę grać, jak tak to bym musiał stać i czekać. Już kurwa w końcu, nie wiem, stwierdzi gra, że... Znaczy nie, tamci, tamci jednak y, się poddadzą i... O, dobra, masz flashbanga. Nie wiem w sumie co to było. Granat. Znaczy dymny. Hehe. Ciśnę wszystkich z piździulca. Zobaczymy, jak mi pójdzie przyjmowanie tej flagi z piździulcem. Pyk, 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 pyk. Trzeba te strzały tak, tak wiecie, tak, tak umiejętnie, umiejętnie. Mogę tak sobie tu iść, to fajnie. Trochę mozolnie mi się to przejmuje, tym bardziej, że tutaj mnie napierdalają typy. Nawet nie wiem skąd, gdzie, co, jak. O dobra, jednak nie, jednak, albo dobra, z piździulcem. Jadymy z tym piździulcem. Skurwysyny. Tylko tu trochę sporo ich, no właśnie, za dużo ich było. Gdyby było na przykład tak, wiecie, gdyby się pojawiły tak po jeden, tak przychodzili do mnie, to tak wszystkich tak pyk, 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 pyk. Trzy banie i myślę, że by było okej. Tak myślę. O, przejęli chyba ten punkt, gdzie się respiłem. A nie, jednak nie. Derp! W sumie to Chińczyki wygrywa, wygrywają, to może uda mi się wygrać grę. <laughs> Uda mi się wygrać grę, <laughs> Co ty tu mówisz? <laughs> A ty co tu chcesz, kurwa? Pojebało ci się? Od tego hajsu? E, derp, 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 derp. Lol, dlaczego nie stali cały czas? Może wiecie co? Może ja nawet z granatnika? Derp. Wiem, że dużo mówię derp, ale... Hurdur. <laughs> Nie no, jakoś tak ostatnio derp, herp, herp, derp. Przyjęło mi się. Przyjęło mi się, więc tak jakoś... No mówi mi się. Nie mówi mi się, no. Co we mnie szczylosz i tak zginiesz? Dobra, granatnik, suki. Fuck you.
Plup. Aj. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Plup. Kurwa, nie dostał. Nie, nie chcę tego. Nie, nie, pierdol się, pierdol się, pierdol się, to mnie hita zabije, to mnie hita zabije. <laughs> No, piękny headshot. No i wygrywam. Znaczy, wygrywam całą grę w ogóle. <laughs> Wygrałem grę, wygrałem grę. Ale nie mam granatników. Derp. Derp. Muszę przeładować. Tak jak ja teraz. Moment, moment. Poczekajcie chwilę. Poczek no poczekajcie, poczek ale poczekajcie panowie, ale poczekajcie. Dziękuję. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pa, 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 pa. Okej, teraz tutaj się skitram. Dzień dobry. Dobra, wypierdalam w ogóle magazynek cały wokół nich, a nie do nich. Czy a nie w nich. Gdzie on jest? Gdzieś tu biega pewnie. Boję się. Boję się. Tato, boję się. <gasps> Jak mnie piznął, co za chuj. I tak wygrywam. <laughs> Śmieszne są. dwadzieścia na sześć. Takie staty. Grubo. Ale to dlatego, że gram z botami. Uwierzcie mi. Gdybym grał z innymi... No i zrobiłem się jakimś sticky fuckerem i przeszedłem... Przeszedłem sobie z drużyny do drużyny. Ale gdybym grał prawdopodobnie z ludźmi innymi, to... No sorry. <laughs> Nie dałbym rady. <laughs> O mój Boże, co ja tutaj robię? <laughs> Dat głos. Ha, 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 fakiery, fakiery, fakiery. Plum. Czekaj. Plum. Trzy headshoty po nim. To śmieszne, że w ogóle trzy razy trzeba komuś w głowę strzelić, żeby go zabić. Trzy do dwóch. Trzy razy do dwóch razy. Żeby, żeby kogoś zabić. To głupie jest w sumie strasznie. Dobra, to gin. Szmato. Can't live. Chciałem go zabić z noża. Bo mi się amunicja... Znaczy nie, nie pokończyła, tylko muszę przeładować. Chciałem powiedzieć, że mi się amunicja pokończyła. A i w sumie to chyba wygramy ten mecz znowu. <laughs> Ja miałem grać snajperem. <laughs> No nie wyszło, no. Nie pykło. Jakby to Tivo odpowiedział. No nie pykło. Kurwa, skurwisynie. Nie zginę na koniec meczu. Nie ma chuja we wsi. A tornada we Stanach. Tu, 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 tu. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Nie zginę, nie zginę, nie zginę. Nie zginę, nie zginę, nie zginę, nie zginę.
Jak dobrze, jak dobrze, jak dobrze. Cicho, cicho. E, mam tu coś takiego jak apteczka. Mogę się healnąć? O, dobra, już nie muszę. Okej. No, tak więc taka jest, tak, tak właśnie gram snajperem. Mam nadzieję, że wam się podobało. To był Radiologable, i, y, czyli podstępny sneaky, skurwysyński fucker, który jest podstępny i zmienił drużynę, bo, bo przegrywał, bo jest cienki i nie umie grać. Tak, i zmienił sobie też oczywiście, jak już zmienił drużynę, to zmienił też klasę, bo snajperem grać nie potrafi, przynajmniej nie w tej grze. Chociaż w innych grach, na przykład Call of Duty y, Modern Warfare, oczywiście Modern Warfare jeden, bardzo fajnie mi się grało ze snajperką, jakby jakieś misje snajper, snajper, takie ze snajperką to naprawdę bardzo, bardzo fajnie mi się grało. I w innych grach też równie, równie, fa-, róż-, równie fajnie mi się gra, tylko to jestem bardziej wymu-, wyuczony na komandosach, gdybym więcej, znaczy gdybym grał snajperem tyle, co gram komandosem, tudzież szturmowcem, to naprawdę byłoby całkiem, całkiem grubo, jeśli chodzi o, e, snajpera u mnie. Tak więc myślę, że może jak się poduczę trochę grać snajperem, albo może z wami się poduczę grać snajperem, powiedzcie, czy ta, e, w ogóle gra wam się podoba. Bo nie ma problemu, ja nie muszę w to grać, nie? Tym bardziej, że w sumie gra mi się fajnie, no i gra chodzi na trzydziestu F P S-ach, to przecież nie jest mało, a ta gra jest całkiem, całkiem, całkiem. Jak na grę z dwa tysiące piątego bodajże roku, nie mam pudełka przed sobą. Jest na, jest na szafie, ale w sumie, no, jak na grę z dwa tysiące chyba piątego roku, bo czwartego, to nawet fajnie wygląda, tym bardziej, że mogę ją nagrywać, to całkiem, całkiem dobrze. Dlatego, y, już kończę tego, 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 tego let's playa. Jeszcze nie wiem, takie dwa odcinki chyba tutaj wpadną. Najpierw wpadnie z tym komandosem, tam szturmowcem, czy jak tam się nie nazywa, a drugie wpadnie z, z tym snajperem, no tak. Tak więc żegnam się z wami, to był Radiologable, mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia, cześć, czołem. Nie pytaj się, skąd się wziąłem.